Panie przewodniczący, panie przewodniczący, bardzo prosimy. Kto był przewodniczącym komisji, proszę przypomnieć? Pan Jan Mrotek. Pan Jan przyzwyczaił nas do tego, że każdego roku dostojnym krokiem zmierza w naszym kierunku. Panie burmistrz, panie przewodniczący, szanowni państwo, bardzo prosimy. Panie przewodniczący, było łatwo?
Szanowni Państwo, ja w imieniu właśnie wszystkich rolników chciałem bardzo Wam podziękować za ten trud, który włożyliście, ale również chciałem podziękować Waszym gospodyniom, które wykonały te piękne wieńce. To nie można powiedzieć, że to są wieńce dożynkowe, tylko to są arcydzieła dożynkowe. Piękna, ręczna robota, która jest naprawdę, zasługuje na szczególne wyróżnienia. Ja ze swej strony no powiem, że wyróżnienia, jak to w każdej gminie, są ograniczone, bo y, ja te bony po prostu bym pomnożył razy kilka, ale nie przeciągając, szanowni Państwo, ogłoszę wyniki.
Szanowni Państwo, miałem zaszczyt rozmawiać z naszą panią burmistrz przed kilkoma dniami i nawiązaliśmy właśnie do tego, pani burmistrz, że dzisiaj to chyba każdy wygrywa. Zawsze każdy wygrywa.
Ja jeszcze dodam, bo tu przewodniczący nic nie wiedział, ale w myślach czyta. W związku z tym, i to e, mówię tutaj, w związku z tym, że nie wszystkie sołectwa wystawiły swoje wieńce, na dziewiętnaście sołectw mamy dziewięć i ogrody działkowe, to cała pula środków, które było przeznaczone na dziewiętnaście sołectw, zostanie podzielona i otrzymacie dodatkowe środki e, dla tych sołectw, które dzisiaj uczestniczyły. Więc to, co będziecie mieć w kopercie jako bon, będzie jeszcze pomnożone, ale pani Kasia Dzikowicz, dyrektor Domu Kultury, nie zdążyła tego zrobić w godzinę. W związku z tym otrzymacie większe środki niż te, które będą w białych kopertach, bo całą pulę rozdysponujemy. I mam nadzieję, że to Państwa ucieszy i zachęci do udziału inne sołectwa. Nie warto rezygnować nigdy, bo nigdy nie wiadomo, jaka niespodzianka czeka tych, którzy biorą udział w jakichkolwiek zawodach czy turniejach. Dziękuję.
Spoglądam na panie z Koła Gospodaryń Wiejskich Bąko, z Bąkowa. Panie zastanawiały się, co można zrobić z tą gratyfikacją finansową od pani burmistrz. Można przekazać prowadzącego, prowadzącemu dzisiejszą dożynkową uroczystość. Jest taka możliwość.
Szanowni Państwo, jednak widzicie, że warto czekać. Jeżeli jeszcze przeciągniemy to może o godzinę, to może jeszcze wzrosną. <laughs> Nie. Jeśli nie, to ja poproszę przedstawicieli sołectwa Żelazno.
Sołectwo Żelazno, Sołectwo Rzęszkowo, Sołectwo Kosztowo, Sołectwo Glesno, Sołectwo Dobrzyniewo, Sołectwo Bąkowo, gospodarze dzisiejszej imprezy, Sołectwo Gromadno, Sołectwo Osiek nad Notecią i Sołectwo Konstantynowo. Pani z sołectwa w Konstantynowie, nie, to pan. Pan z sołectwa z Konstantynowa po prostu chyba coś przeczuwał, że właśnie sołectwo Konstantynowo zajmie pierwsze miejsce. Gratuluję. Poproszę panią burmistrz o wręczenie dyplomu i talerza. Dobrze. Zapraszam komisję. Dru- drugie miejsce zajął, zajęło sołectwo Osiek nad Notecią. I trzecie miejsce zajęło sołectwo Gromadno. Proszę bardzo. Jest pan w szoku? Tak. Szanowni Państwo, nie ma miejsca czwartego, ponieważ czwarte miejsce zajęli wszyscy pozostali. Tak jak mówiłem, wykonaliście kawał pięknej roboty. Jest to faktycznie rękodzieło, tylko po prostu taka kolejność jest wręczania dyplomów i tych pieniężnych gratyfikacji. Dziękuję bardzo Państwu za fatygę.
Ja, szanowni Państwo, muszę powiedzieć ze swej strony, że praca komisji jest naprawdę bardzo ciężka, ponieważ każdy wieniec, tak jak widzicie, jeden jest ładniejszy od drugiego. Nie ma już wieńców, które nie spełniają jakichś pewnych kryteriów. Wszystkie spełniają pewne kryteria, no ale wygrać muszą trzy, a pozostali są wszyscy wygrani. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy panie przewodniczący. A teraz nastąpi to, na co wszyscy czekaliśmy już od kilku godzin, drodzy państwo. Płomienne wystąpienie dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Wyrzysko. Bardzo proszę.
Wprowadzenie czasami jest mocniejsze niż wystąpienie. Paweł, Paweł, Paweł. Jeszcze nie masz zapłaconej faktury. A właśnie, że nie będzie płomienne, będzie chłodne. Chcę serdecznie podziękować komisji, która podjęła ten trud i oceniła te w gminie Wyrzysk najpiękniejsze wieńce. To jest naprawdę trudno. Ja sobie w tym roku pozwoliłam odpuścić tą ocenę. Chciałam, żeby to były osoby z zewnątrz, które swoim okiem zobaczą to piękno, które jest ukryte w naszych wieńcach. I tak, dla pana Jana Mrotka za trud prowadzenia tej komisji bardzo serdeczne podziękowania składam. I drobny upominek, żeby pan dobrze pamiętał o M G O K u i za rok tak, żeby u nas. Dla pana Marka Bożycha także serdecznie dziękuję, tym bardziej, że pan się zgodził wczoraj być w tej komisji <laughs> za inną panią. Serdecznie dziękuję. I dla pani Joanny Brzozowskiej, dyrektor Domu Kultury. Nie Domu Kultury, mów głośniej do mnie. Biblioteki z Sadek. Serdecznie dziękuję ci za pomoc w tej komisji. Chcemy także z panią sołtys podziękować wszystkim sponsorom, którzy przyczynili się walnie do tego, że mieliśmy tutaj dużo super atrakcji, ponieważ atrakcje rozciągają się prawie od Noteci do prawie do gór. Dobrze, dobrze, jeszcze zdjęcie. Chce pani burmistrz zmienić teraz tutaj plan bardzo szybko ze względu na deszcz, więc chcemy zrobić zdjęcie z sołtysami, a później podziękujemy sponsorom.
Serdecznie Państwu dziękuję za udział w tej uroczystości związanej z odprawieniem mszy świętej, obrzędu dożynkowego. Przed nami jeszcze konkurs sołectw, turniej sołectw. Zapraszam do oglądania, zapraszam do konsumpcji i bardzo, bardzo dziękuję, że byliście Państwo i mam nadzieję, że będziecie dzisiejszego dnia z nami. Pozdrawiam Państwa serdecznie, miłej zabawy, zachęcam do kibicowania. A pan Paweł spisał się nieźle, to myślę, że rachunek mu podpiszemy. Także brawa dla pana Pawła.
Ja jeszcze raz dziękuję radnym Rady Miejskiej, naszym gościom za obecność, a mieszkańcom Bąkowa z całego serca dziękuję za przygotowanie i pomoc w przygotowaniu tej uroczystości. Także pani Katarzynie Dzikowicz i jej pracownikom, jednostce gospodarki komunalnej, pani Beacie Borowczak za przygotowanie turnieju sołectw razem z pracownikami Ośrodka Sportu i Rekreacji i życzę miłej i sympatycznej zabawy. To do zobaczenia tu na terenie.
Pani burmistrz, dziękujemy za dobre słowo, dziękujemy za wsparcie. Państwu także dziękujemy za to, że jesteście z nami. Dla nas wasza obecność to zawsze największa nagroda. A przed nami sportowe emocje i turniej sołectw. Zapraszamy do dopingowania. Do usłyszenia i do zobaczenia.